Witam wszystkich, z tej strony Booltz i zapraszam was do obejrzenia kolejnego materiału z serii Hitman dwa Cichy Zabójca. Przechodzimy już do drugiej misji, czyli Zasadzka w Sankt Petersburgu.
forty-seven, Diana here. Sorry that you've had so little luck at the mansion. It's really hard to tell where Vittorio was taken. We lost track of him in the airport. The agency does, however, feel that we fulfilled our end of the deal and expect you to comply with the terms by completing a minor assignment in Saint Petersburg. Your objective is to take out an ex K G B officer participating in a secret meeting, solely arranged so that you can take a clean shot at this officer. The meeting is taking place at thirteen hundred hours today in the Pushkin building in Vorozhnich Square. The room is on the second floor in the west wing, overlooking the square. The windows are marked on the attached image. The building is the former F S B headquarters and can only be accessed from the square. There's one main entrance and a back entrance, both heavily guarded by F S B paramilitary personnel. The target must be eliminated during the meeting, which is scheduled to last five minutes. Absolutely nobody in the meeting room except the target must be harmed. This is very important, forty-seven. Upon arrival by metro, you will find your equipment and paraphernalia in locker one three seven at the station. Your escape route is returning with the train. Avoid all contacts with soldiers and guards. They are instructed to remove any civilians from the area.
Dobrze, tak jak usłyszeliśmy w odprawie, mamy zabić agent, byłego agenta K G B oraz spowodować tak, by nikt oprócz niego nie skrzywdził, więc prawdopodobnie wszystkie ładunki wybuchowe odchodzą w niepamięć. No i tak, jeszcze tutaj wspomniała Diana, że potrzebny ekwipunek znajduje się w skrzynce, znaczy w szafce na metrze, w metrze numer sto trzydzieści siedem. No i tak, jeszcze tutaj przejdę do dodatkowych plików, co robiłem właśnie zawsze, no i przejdę do pierwszego wideo. To jest trochę dziwne, ponieważ jak kamerzysta dostał się do takiego pokoju, w którym, nie wiem, prawdopodobnie odbywa się jakieś przesłuchanie albo egzekucja. Możliwe, że jakaś egzekucja. Albo gość po prostu nie chciał gadać. No niestety już nie zobaczyliśmy, jak tamten postrzela, znaczy wydaje śmiertelny strzał na tamtego. Tutaj mam mapę terenu. No i logiem agencji oznaczoną e, szafkę z wyposażeniem oraz zwrócę na jeszcze jedną rzecz uwagę. E, mamy tutaj ulice, które są, e, tutaj mam tak jakby czerwoną strefę, która jest zamknięta dla cywili. No i jak się domyślacie, żeby poruszać się e, właśnie po tym Sankt Petersburgu, w tej strefie trzeba będzie zdobyć jakieś przebranie.
No i przechodzimy jeszcze do zdjęcia. Jest to, są to pokazane dwa okna, które ukazują nam pokój, w którym odbędzie się zebranie. No i tak, kontynuujemy. Ja ze sobą nie zabieram żadnego wyposażenia. No i przechodzimy do cutscenki.
Saint Petersburg. It's seen its share of bullets and betrayal over the years. Not an easy place for a comeback. I suspect both guards and soldiers here are well trained and highly suspicious of foreigners. I have to rely on the element of surprise. They don't expect me, and if I keep it cool, clean, and quiet, they'll never know what hit 'em. Now, let's find locker number one three seven.
No i tak jak mogliście przeczytać i usłyszeć, Agent czterdzieści siedem również podkreślił nazwę tej szafki, więc jak możecie się spodziewać, znajduje się w niej ważna rzecz do wykonania misji. No i teraz zwracam szczególną uwagę na cywili, którzy poruszają się po tym metrze. No jest problem, bo nie widzę drugiego, a oni są tutaj. Więc podbiegamy, otwieramy szafkę. Jeżeli oni by byli bliżej, po prostu musicie poczekać, aż odwrócą się. Eee, zaraz zobaczę, gdzie ten pan zaraz sobie będzie szedł. Bo jest, y, trzeba się dostać po prostu na te schody na górę, jednak y, zaraz, oni idą jeden za drugim. Tak. Więc oni tutaj wejdą prawdopodobnie, albo podejdą do tych szafek. E, tak naprawdę nie wiem. Teraz y, nie wyjmę stamtąd wyposażenia, ponieważ y, od razu nas zdemaskują. O, możecie iść trochę szybciej. Dlaczego drugi tam nie wszedł? On podejdzie pewnie tu do tych szafek, albo gdzieś tutaj i wróci. Nie mógłby to załatwiać troszeczkę szybciej.
forty-seven. Officers are arriving at the building. Looks like the meeting is starting ahead of schedule.
Dobrze. Gdzie on polazł?
Be ready, forty-seven.
Dobrze. Teraz z szafki wyjmujemy Dragunowa S W D oraz amunicję do snajperki. Reszta nie jest nam potrzebna. Teraz idziemy tutaj oraz zeskakujemy na drugi tor. Ponieważ musimy jakoś obiec tamtego jednego, a drugi tutaj prawdopodobnie podejdzie. No i wróci tam i będziemy mogli udać się spokojnie tam na wyższy poziom. Teraz jak on idzie, on jeszcze tutaj pewnie przejdzie. Są oni w losowych miejscach generowani na początku kontraktu tego, więc ciężko jest ich wyczaić.
Dobrze. Wybrałem chyba najodpowiedniejszy moment na ucieczkę. No i teraz jakoś musimy wyjść na powierzchnię. Jednak główne wejście jest obstawione przez strażników. No i na pewno nie przypuściliby oni wesołego pana łysego w garniturze z dragonówem, więc musimy znaleźć jakąś inną drogę. No i tak, tutaj jak widzicie mam takie zejście na dół. No i muszę wam od razu powiedzieć, że chodzi tam na dole strażnik. No i będziemy musieli się tam udać, jednak gdy strażnik przejdzie tam, w tamtą stronę, będziemy musieli od razu za nim ruszyć na dół. Dobrze, już wraca. No i teraz schodzimy. Tu ta lokacja jest tak zbudowana, że wchodzi on za taką tutaj ściankę z szafek. Niestety on nikogo nie widzi oraz my go też nie widzimy. Zamykamy drzwi. No i otwieramy te drzwi tutaj wytrychem. Dobrze. No i dragunów do ręki. No i tak powiem trochę o sposobie wykonania tej misji. Tak naprawdę ten sposób, który ja wybrałem, czyli oddanie celnego strzału z karabinu snajperskiego, jest chyba jedynym sposobem na przejście misji na cichym zabójcy. No i oczywiście istnieje, istnieje jeszcze taki, że po prostu przekraść się tam, nie wiem, nad w garniturze albo zdobyć jakieś przebranie żołnierza, no i wystrzelać tam wszystkich strażników oraz nasz główny cel. Jednak zważając na to, żeby nie skrzywdzić nikogo innego na spotkaniu, znaczy innych uczestników. No ale jednak ja wybiorę e, sposób z zabiciem tylko naszego głównego celu. Wchodzimy tutaj na górę e, przez drabinkę. No i teraz będziemy musieli uważać, ponieważ trzeba będzie spojrzeć, gdzie znajduje się strażnik chodzący dookoła niebieskiego budynku. Jak widzicie, poszedł on już tam. On przyjdzie z tamtej strony, jeżeli wykonywaliście to szybciej. I tak, wypuszczamy tu karabin snajperski i teraz czekamy, aż on pójdzie sobie w tamtą stronę i wtedy będę mógł się przebrać e, i ruszyć za nim, gdy on e, ruszy w tamtą stronę. Ruszyć, ruszyć. Trochę powtórzeń, ale nie jestem polonistą. Dobrze, on jeszcze nas tutaj widzi. Dobrze, teraz już nie. Przebieramy się. No i oczywiście nie zapomnijcie wziąć ze sobą karabinu snajperskiego, ponieważ bez niego nie wyjdzie wam misja za dobrze. Teraz ruszamy tą samą drogą, co tamten strażnik. Jednak w pewnym momencie po prostu trzeba będzie zejść właśnie z tej zaplanowanej z góry drogi. Pamiętajcie, żeby blisko nie podchodzić do strażników. Jeżeli któryś zwróci na, zwróci na was uwagę, wypuśćcie karabin z rąk oraz oddalcie się. On trochę się pozastanawia, tam postoi trochę, wróci się oraz wy będziecie po prostu mogli podejść, zabrać karabin. Tutaj na puszk, puszk, na, bu, bu, na pudełkach, z tego co się orientuję, pisze chyba piwo, więc widać zamiłowani mm, pijacze piwa.
Nie wiem, czy to się tak wymawia, no ale nieważne. Osoby lubiące popijać sobie piwko.
forty-seven, the meeting will begin in five minutes.
Dobrze, mam tutaj wskazówki od Diany, no i zwracam szczególną uwagę na to żołnierza. On będzie szedł z tamtego budynku oraz tutaj i on jest chyba jednym z najbardziej podejrzliwych na tej mapie. No i jak widzicie, mam tutaj okno otwarte, z którego, o, to znaczy otwarte okno, z którego będzie można oddać celny strzał. No i ja wtedy będę musiał udać się do tego budynku. Teraz idzie jeszcze jeden, więc e, zaraz, może z tej strony chyba też można się przekraść. Nie, jednak nie. Więc trzeba poczekać, aż ten pan też sobie przyjdzie, przejdzie. E, więc ci chodzący tutaj dookoła tego budynku są najbardziej wyczuleni. O ile on, e, możliwe, że on tam też się wróci.
forty-seven, the meeting will begin in four minutes. Get ready.
Dobrze, idzie dalej. No my analogicznie udajemy się do tego budynku, jeżeli on nas minie. Jeszcze trochę poczekam i będę mógł biec. Dobrze. Już teraz można udać się swobodnie biegiem oraz wejść do tamtych ostatnich drzwi yy, na rogu tego budynku. Tutaj, jak widzicie, mam właśnie te dwa okna, w których odbywa się spotkanie. Znaczy za cztery minuty się chyba odbędzie, z tego co mówiła Diana, jednak jest to wydłużony czas. Wchodzimy, tutaj skręcamy w prawo i udajemy się na schody.
forty-seven, the meeting will begin in three minutes. It's about time, forty-seven.
Trochę trzeba kręcić myszką. No dobrze, wchodzimy tutaj, otwieramy drzwiczki i tutaj otwieramy drzwi wytrychem. Skręcamy tutaj na prawo. No jak widzicie, mamy otwarte okno, czyli doskonałą pozycję strzelecką. No i teraz tak, mm, ja już wiem, do kogo muszę strzelać.
Diana, it appears that a total of four generals have joined the meeting.
Jak widzicie, mam trzech podobnych panów. Ja tak, no, agent czterdzieści siedem mówi, że aż czterech.
I need extra information to pinpoint my target.
Ja nie widzę na razie czwartego, jednak on gdzieś się tutaj kręci.
That sounds strange, forty-seven, and unexpected.
No i trzeba będzie zabić jednego z tych generałów.
Here's what I've got. The target is about sixty years old, a general in uniform.
No i tutaj mamy takie poszlaki, które mogą sprowadzić nas na drogę, żeby wydedukować, który generał jest tym, którego musimy właśnie zdjąć.
Do not execute until you have an absolute positive I D on the target, forty-seven. I'll check the files for more detailed info. Be back with you in a sec. Stay tuned.
Musicie zwrócić uwagę, że ten pan pali cygaro, co jest bardzo dobrą informacją, to jest bardzo szczególną informacją i tak samo ten pan coś pije.
forty-seven, here we go. I'm leafing through some private footage from last year. Hang on, forty-seven. Looks like he's right-handed.
No tych dwóch panów jest przy stole, jest praworęcznych, więc dużo nam to nie mówi.
That narrows it down, but still no positive I D. My time slot is slipping. Any additional info?
forty-seven, I have a feed from the database regarding his medical profile. Apparently he drinks a lot.
Okay, it's close, but still no one hundred percent I D.
Hold on, forty-seven. I've got his personal file right here with a recent photo. forty-seven, he's bald.
forty-seven, it appears he's a non-smoker.
No i to jest, jest ostateczna poszlaka, która nas naprowadzi na cel. Wyrzucamy i od razu musimy tutaj wybiec. Tutaj jesteśmy w takiej kuchni, no i od razu udajemy się na schody, ponieważ strażnicy by zbiegli się na nasze piętro. Jak widzicie, nie uszkodziliśmy, <laughs> że tak to ładnie powiem, żadnego z innych strażników, znaczy z innych naszych celów. No i teraz po prostu musimy udać się tą samą drogą do metra. Tylko jedynie trzeba uważać na tych strażników tutaj chodzących obok. On się tutaj wraca ładnie, więc będzie do nas ciągle odwrócony plecami, co tylko e, daje nam mm, większą szansę na swobodne, znaczy na e, dobre wykonanie tej misji. Bardzo piękna muzyka. Szkoda, że nie ma hymnu Z S R R, chociaż w tym czasie, w którym dzieje się akcja, chyba już Z S R R nie istniało. W pierwszej części, o ile się nie mylę, to jeszcze Związek Radziecki funkcjonował. No dobrze, jeszcze nie radzę tutaj biec, ponieważ jak wiecie, czasami mogą oni słyszeć z połowy mapy wasze, wasze kroki. Dobrze. Bardzo ładnie nam poszło. Jeżeli wszystko dobrze wykonywaliście do tej pory, to tak naprawdę jest już to najprostsza część misji. Wystarczy udać się tą samą drogą do kanałów oraz do metra. Tam jednak już nie będzie w metrze takiego problemu, ponieważ mamy już mundur strażnika. Także tu jest tych dwóch panów stacjonujących przy, nie wiem, jakimś wejściu takim, jednym z główniejszych. Blokują oni jakieś zaułki pomiędzy domami. Chociaż wszystkie domy wyglądają bardzo podobnie. Dobrze, mijamy tego pana. No i tutaj trzeba będzie udać się za tą ciężarówkę i wejść do kanałów. Tu nasz garnitur zostaje. Mog-, mogłem się w niego też przebrać, ale nie ma tutaj żadnych y, takich osiągnięć, że trzeba zakończyć, nie wiem, misję w garniturze albo, nie wiem, całą misję przejść w garniturze, tak jak to jest na przykład w najnowszej części. Takie powyginane barierki. No zaraz to chyba tutaj trzeba iść w lewo, z tego co pamiętam. Tak.
Bardzo klimatyczna muzyka, podkreślę to drugi raz. Chociaż pewnie znowu przyczepią się do mojego filmiku, ale niestety nic na to nie poradzę. Tutaj strażnik się zastanawia, jednak nic on nam nie zrobi, ponieważ mamy mundur. No i musimy, jedyne co teraz musimy zrobić, to udać się do e, pociągu. No i tak naprawdę to już jest koniec misji. Biegamy do drzwi. No i opuszczamy Sankt Petersburg w pięknym mundurze rosyjskiego żołnierza. Trochę dziwny dźwięk miał to metro. No i jak widzicie, za uzyskanie statusu Silent Assassin otrzymałeś bonusową broń Obrzyn. E, tutaj macie status, dwanaście minut, statystyki na zero. No alarmy nie da się to uniknąć, ponieważ od razu e, zwłoki zostaną znalezione. E, kontynuujemy. E, I tutaj jeszcze pokażę wam dialog e, z Dianą, e, który jeszcze wykonuje się przed trzecią misją, a dotyczy jeszcze tej poprzedniej. E, tutaj wbiegamy do szopki. Wzywamy agencję.
forty-seven, this is agency. Diana speaking. We know you've already paid your debt to us by completing that last mission, but we would be extremely grateful if you should choose to continue your work for us, especially since our client is in trouble and he really likes your style.
Diana, you know I don't care about your client. You want me to continue, you need to make me interested.
I know. My superiors have given me full authority to pay you well above the going rate. Believe me, you won't have any worries there.
So, what exactly is the going rate for an ordinary hit?
Well, one hundred thousand U S dollars is the current standard rate according to our price list.
Good. Then you just triple that and deposit it in gold, prepaid into my usual overseas account.
forty-seven, I... You... That's quite a large sum of money.
True, but I don't perform standard hits, and besides, I've got a reputation to protect.
No jak widzicie, agent się wycwanił i poprosił o trzysta tysięcy dolarów. No i chciałem jeszcze właśnie was zapoznać z tym, tu już można przejść do następnej misji, jednak wykonam to w następnym odcinku, więc w tym momencie się będę z wami żegnał. Mówił do was Booltz i do usłyszenia w następnym materiale. Cześć.